Cześć, witam Cię na moim kanale Budzenie się do siebie. Dziś przychodzę do Ciebie z tematem, który sama właśnie przeżywam w tej chwili. Bo nie wiem nawet, jak mam <laughs> określić swój stan w tej chwili. Telefon w ręku, odkładam. Biorę znowu, scrolluję, odkładam. Znowu biorę i czuję, że zaczyna mnie to irytować. Myślę sobie, poczytałabym książkę, ale jakoś nie mogę się zebrać. Może zrobiłabym shortsa na mój Atomy Magic by Ewa kanał, ale też nie mogę się zebrać. I wtedy pojawia się takie poczucie bezsensu. I pomyślałam, że to dobry moment, żeby o tym porozmawiać. Bo może Ty też masz czasem takie dni. Nie chodzi o jakieś dramaty czy wielkie kryzysy, nie o to, że nie chce mi się żyć, czy że mam jakieś głupie myśli. To raczej coś codziennego, taki stan rozproszenia, zawieszenia. Sama nie wiem. Nie wiem, czego chcę. Niby mam pomysły, ale nie mam energii, żeby je zrealizować. Znasz taki stan? Coś ci to mówi? I wtedy pojawia się pytanie, jak w ogóle nazwać taki stan? Bo skoro nie potrafię go nazwać, to trudno też znaleźć na niego sposób. Ja próbuję to tłumaczyć tak. Mój umysł szuka bodźców. Telefon jest najłatwiejszym rozwiązaniem. Scrollowanie daje chwilę ulgi, ale tak naprawdę pogłębia frustrację. A pod spodem jest zmęczenie i tak zwany wkurw, że marnuję czas na niczym. Czy jest to potrzeba zatrzymania? Ale wiesz, odkryłam też coś jeszcze głębszego, że ja w środku nie pozwalam sobie na nic nie robienie. I to jest dopiero petarda, którą w sobie odkryłam. Ja wiecznie muszę być w biegu. Jak tylko próbuję odpocząć, od razu pojawia się napięcie. Powinnaś być aktywna, powinnaś coś robić, powinnaś tworzyć, działać, być w ruchu. A mnie się po prostu zwyczajnie nie chce. I wtedy telefon staje się takim złudnym robieniem czegoś. Niby zajmuje ręce, niby wypełnia czas, ale w rzeczywistości to tylko ucieczka przed tym, żebym naprawdę się zatrzymała.
Może masz podobnie, że w twojej głowie istnieje taki cichy głos: nie marnuj czasu, nie siedź bezczynnie, rób coś. A przecież prawda jest taka, że odpoczynek i chwila pustki są nam tak samo potrzebne jak ta aktywność. Oczywiście aktywność, nie ta wymyślona aktywność, robić dla zasady robienia. Bo właśnie w tej chwili wyciszenia rodzą się najwspanialsze myśli, najlepsze pomysły, a czasem nawet odpowiedzi na pytania, których nie potrafiłyśmy znaleźć w tym naszym ciągłym biegu. Nie chodzi więc o to, żeby się karać, nie chodzi o to, żeby mówić sobie: znów tracisz czas, znów nic nie robisz. To tylko pogłębia frustrację. Zamiast tego można zrobić coś prostego. Na przykład powiedzieć na głos: teraz jestem rozproszona, teraz nie wiem, czego chcę. I to jest okej. Sam fakt nazwania tego daje ulgę. Ale czy my potrafimy? Czy my potrafimy powiedzieć sobie na głos, to jest okej? Potem oczywiście można zrobić krok drugi. Odłożyć telefon daleko od siebie. Nie obok, ale naprawdę daleko. I krok trzeci. Usiąść, zamknąć oczy, wziąć 5 głębokich oddechów, poczuć stopy na podłodze, dłonie na kolanach. To naprawdę działa, ale trzeba to chcieć zrobić i trzeba w to uwierzyć. I dopiero wtedy spróbować wybrać jedną małą rzecz. Nie całą listę, ale nie milion planów, tylko jedną. Na przykład przeczytam 2 strony książki. To takie, wiecie, trochę programowanie naszej głowy. Albo nagram 30 sekund materiału, choćby roboczego. I powiem Wam, że tak naprawdę ten mały krok, tylko tyle, naprawdę jest ogromnym krokiem do wyjścia z tego marazmu, z tego okłamywania się, z tego udawania, że coś robię, a jednocześnie katowania się, że marnuję czas na scrollowaniu.
Bo wiesz, ten stan bezsensu to nie kara, to informacja, to sygnał od życia. Zatrzymaj się na chwilę. Sprawdź, czego naprawdę chcesz. Nie rób na siłę. I kiedy tak na to spojrzymy, ten chaos w głowie staje się trochę lżejszy. Może nawet pojawia się wdzięczność, że mamy szansę się zatrzymać. Jeżeli ty też czasem masz takie momenty, że nic nie chce ci, nic ci się nie chce, wszystko się rozłazi, a telefon wciąga cię bez końca jak ruletka, pamiętaj, że nie jesteś w tym sama. To część naszego ludzkiego doświadczenia. I właśnie wtedy warto zatrzymać się, odetchnąć i zrobić ten jeden maluteńki krok. Odłóż telefon daleko. Wycisz się. Zrób 3 głębokie oddechy i pozwól sobie na nic nie robienie. Przynajmniej ja próbuję. Dziękuję Ci, że byłaś ze mną w tym odcinku. Jeżeli te słowa Cię poruszyły, podaj je dalej. Może ktoś, kto dziś też czuje chaos i bezsens, usłyszy, że to może takie trochę normalne. I zapraszam Cię, żebyś została tutaj ze mną. Zasubskrybuj kanał, żeby kolejne odcinki mogły Cię wspierać w Twoim własnym budzeniu się do siebie. Twoja Ewa.